Ula, mam genialny pomysł.
Jaki?
Dawno temu Klocuch robił wielką bitkę z redaktorami T V Gry. Nie z nami, ale robił. Co myślisz o tym, żeby tak nazwać nasz kolejny format?
Kurde, ale to nie będzie trochę wyglądać tak, jakbyśmy to ukradli? No nie wiem, według mnie Klocuch by się na to i tak nie zgodził.
Skoro tak mówisz... Serwus, szanowny panie Klocuch. Ja chciałbym panu zadać zapytanie. Chcemy zrobić... O! Nowy mail. Od Klocucha! <laughs> No, dzień dobry, witam was w nowym programie, który nazywamy Wielka Bitka. Jest to program, w którym będziemy zestawiać ze sobą dwie gry, które są zasadniczo do siebie podobne, ale de facto któraś z nich musi być lepsza od drugiej. Często oczywiście jedna z nich będzie dużo starsza, ale jej legenda, czy też jej cechy charakterystyczne mogą okazać się mocniejsze w stosunku do tej nowej produkcji, która przecież często ma być lepsza, ma być konkurencją dla tej legendarnej produkcji. I dzisiaj właśnie takie zestawienie będziemy mieć w tym programie, bo będziemy porównywać sobie Skyrima, The Elder Scrolls pięć do polskiego Skyrima, jak to się mówi, bo jest już masa nagłówków na ten temat, że Tainted Grail, The Fall of Avalon, bo właśnie o tej grze mowa, jest polskim Skyrimem. Ale co to w zasadzie znaczy? Cóż, nad tym nie będziemy za dużo dzisiaj dywagować, ale w pewnym sensie tak, faktycznie Tainted Grail, The Fall of Avalon ma masę cech, które są podobne do Skyrima, a jak bardzo to przekonacie się już za chwilkę. Zacznijmy od ogólnego zarysu obu gier. Zacznijmy od Skyrima. To gra osadzona oczywiście w nordyckim świecie Skyrim, a de facto jest to tylko kraina całego świata Tamriel, gdzie Dragonborn, postać, którą musimy kierować, heroicki bohater, który ma uratować cały świat przed pożeraczem światów Alduinem, jest kierowany oczywiście przez gracza i ma naprawdę wielkie zadanie, ale przy okazji jest to opowieść podniosła. Jest to historia, jak już wspomniałem, heroiczna, choć w świecie fantasy, który jest bardzo podobny często dla mnie osobiście do opowieści znanych choćby z Władcy Pierścieni, czy trochę też mitologii nordyckiej. Mówię trochę, bo oczywiście świat Skyrima jest osadzony w dużej mierze w mitach czy legendach związanych ze światem nordyckim, natomiast te nordyckie historie wydają mi się dużo bardziej brutalne, a Skyrim jest często taki bardziej casualowy, spokojny i właśnie, jak wspomniałem, taki heroiczny, Ale nawet dziecko byłoby w stanie wskoczyć do tego świata i poniekąd za to ten świat kocham, że nie jest taki mroczny i brutalny. Jeśli chodzi o gameplay, no to oczywiście mamy tutaj walkę z perspektywy pierwszej osoby, którą można przełączyć na tryb trzecioosobowy, jednak nie radziłbym, bo nie jest to to samo, jest to totalne drewno. Zresztą trochę jak sama w sobie walka, bo walka w Skyrimie jest bardzo uproszczona w stosunku do nowych gier R P G fantasy. Nie oszukujmy się, to jest chyba jeden z tych elementów, które są najczęściej modowane w tej grze, bo już dość mocno się zestarzała, oprócz oczywiście grafiki, która moim zdaniem nie jest taka zła, ale mimo wszystko widać już jej wiek. No to teraz Tainted Grail The Fall of Avalon. Wbrew pozorom nie jest to pierwsza część serii, jest to w zasadzie już druga gra w tej serii właśnie Tainted Grail i jest to gra, w której wcielamy się w rolę więźnia, który później ucieka z więzienia. Nie będę tu może za dużo spoilerował, jeśli chodzi o to, co się dzieje w fabule, poza tym, że współpracujemy bądź działamy przeciwko w pewnym sensie królowi Arturowi, a raczej jego duszy, która jest z nami mocno związana. I jeśli chodzi o króla Artura, to jest właśnie to postać kluczowa w tej historii, bo oczywiście świat Tainted Grail The Fall of Avalon jest mocno osadzony w legendach i mitach e, arturiańskich. Świat jest niszczony przez czerwoną śmierć i coś, co nazywa się dziwem. Jest to coś poniekąd podobnego do wielu innych gier, jeśli chodzi o właśnie taką nienaturalną moc, która niszczy w jakiś sposób świat, oddziałowuje z nim i niszczy wszystko, co napotka na swojej drodze, chociaż w tym wypadku może nie tyle niszczy, co bardziej zmienia w zły sposób. Jeśli chodzi zaś o właściwy gameplay, no to znowu, podobnie jak w Skyrimie i dlatego ta gra jest tak mocno do niego porównywana, mamy tutaj eksplorację otwartego świata, w którym walczymy z perspektywy pierwszej osoby i ponownie możemy włączyć tryb trzecioosobowy, który jest bardzo drewniany. Lepiej tego nie robić i walka tym razem moim zdaniem jest lepsza, ale do tego sobie przejdziemy. Nie chcę za dużo kart tutaj zdradzać. No więc właśnie, przejdźmy do porównania tych dwóch gier. Gdzie są różnice i gdzie wygrywa Skyrim, a gdzie wygrywa Tainted Grail? Zacznijmy może od takiego elementu, który nie jest do końca oczywisty w tym porównaniu. Jeśli chodzi o er pe gowość tych dwóch gier, to znaczy w dużej mierze moim zdaniem bardzo ważnym aspektem, jeśli chodzi o tą właśnie er pe gowość, nie jest tylko wczucie się w postać, o tym też zaraz sobie porozmawiamy, natomiast są decyzje. Decyzje w obu tych grach są ważnym aspektem, jak w każdym er pe gu, takim dużym er pe gu, którego możemy porównać sobie na przykład do Baldur's Gate'a. Decyzje są bardzo ważne.
I niestety w Skyrimie te decyzje mają dużo mniejszy wpływ niż w Tainted Grailu. W Skyrimie decyzje są zazwyczaj podejmowane w naprawdę ważnych questach, oczywiście w mniejszych również, natomiast te decyzje mają dużo mniejszy wpływ na rzeczywistość niż w Tainted Grailu. To znaczy mają wpływ na rzeczywistość, ale jest on tak mało widoczny w porównaniu do Tainted Graila, że śmiem twierdzić, że jest on często kosmetyczny. Oczywiście zdarzają się decyzje, które są naprawdę fajnie przedstawione, ale są one dużo rzadsze niż w Tainted Grail The Fall of Avalon. Pod tym względem punkcik dla Tainted Graila. I podam tutaj świetny przykład. Wchodzimy do miasta i widzimy tam pijanego strażnika. I możemy tego pijanego strażnika zgłosić, nie chci- chciałem powiedzieć słowo na pod, ale nieważne, zgłaszamy, zgłaszamy tego strażnika do jego szefa. Ten strażnik później jest zakuty w dyby i możemy z nim porozmawiać. I mamy kolejną decyzję do podjęcia, bo możemy mu pomóc, możemy go upić, bo jest pijakiem, więc możemy stwierdzić, że e, dobrym pomysłem będzie dać mu więcej alkoholu z jakiegoś powodu. Jest to jedna z opcji. Możemy go uwolnić, a możemy go totalnie olać. Opcji jest sporo. W Skyrimie takich opcji zbyt często nie ma i to jest dość przykre do tego stopnia, że jeśli chodzi o Paarthurnaxa, to żadnej decyzji nie mieliśmy do podjęcia i dopiero e, przy modach mogliśmy podjąć tą decyzję. I tutaj zostawiłbym taki osobny aspekt tej er pe gowości. Chodzi oczywiście o wczucie się w postać. I tutaj dałbym remis, bo jeśli chodzi o Tainted Graila, to tworzymy sobie własną postać, ale ona jest taka... Ten kreator postaci jest bardzo uproszczony. Bardzo, bardzo uproszczony i w zasadzie nie mamy tu zbyt dużych opcji tworzenia tej postaci na własną modłę. Oczywiście możemy podejmować decyzje, na tej podstawie stwierdzamy sobie, jaką osobowość ma ta nasza postać, ale w Skyrimie jest podobnie, poza tym, że w Skyrimie faktycznie tworzymy tą postać w kreatorze postaci i ona wygląda dokładnie tak, jak chcemy. Wybieramy sobie rasę, wybieramy sobie każdy element tej twarzy i to jest stary już kreator postaci, ale mimo wszystko daje nam bardzo dużą swobodę i za to myślę, że należy się remis pod tym względem, że Skyrim również niestety ma swoje wady, bo jesteśmy Dragonbornem, nie możemy grać jako jakiś tam randomowy typ, mogą nam to umożliwić mody, możemy, nie wiem, grać strażnikiem wtedy, albo możemy po prostu być handlarzem, albo bandytą. Różne opcje są możliwe, natomiast w basicowym, tym podstawowym Skyrimie niestety jest to remis. Jeśli chodzi o główny wątek, to teraz powiem coś trochę kontrowersyjnego zapewne dla fanów Skyrima, ale niestety uważam, że to jest jeden z najsłabszych aspektów tej gry, bo główny wątek w Skyrimie jest bardzo, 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 bardzo mizerny w porównaniu do całych reszt różnych questów, które mamy w grze. No to niestety główny wątek w Skyrimie jest bardzo biedny, jak dla mnie. Oczywiście zakończenie jest klimatyczne w Sovngardzie i tak dalej, ale wątek z Delphine i w ogóle ostrza moim zdaniem mogły zostać przedstawione dużo lepiej. Pod tym względem z perspektywy czasu mam wrażenie, że nawet Oblivion wypada lepiej, mimo że jest dużo starszy i bardziej drewniany. Więc w Skyrimie wszystkie questy są dużo lepsze od głównego wątku. Tak po prostu uważam, to jest moje prywatne zdanie. I pod tym względem, szczerze mówiąc, jeszcze nie zauważyłem, nie przeszedłem całego głównego wątku z różnych stron Tainted Graila, bo tam jest dużo decyzji do podjęcia po drodze, więc pełnej oceny tu jeszcze nie mam. Ale już teraz uważam, że Tainted Grail zasługuje tu na punkt, bo główny wątek jest dla mnie dużo bardziej wciągający w Tainted Grailu niż w Skyrimie. I to już od samego początku. Dlatego uważam, że Tainted Grail dostaje tu punkcik, jeśli chodzi o główny wątek. Jeśli chodzi o świat przedstawiony w tych obu grach, to zacznijmy od lore. Jeśli chodzi o Skyrima, no to oczywiście lore Elder Scrollsów jest bardzo głębokie, do tego stopnia, że można o nim opowiadać w nieskończoność. Dla wielu jest nieco jak czytanie takiej Biblii fantasy, więc oczywiście jest masa światów fantasy, które mają rozbudowane lore i Elder Scrollsy jak dla mnie należą do jednych z nich. Ale z drugiej strony mamy Tainted Graila, które czerpie z legend i mitów arturiańskich i to też jest niewyczerpane praktycznie źródło legend o mieczu Excaliburze, właśnie o królu Arturze, o rycerzach Okrągłego Stołu. No jest to niewyczerpane źródło, dlatego tutaj też easy remis. Jeszcze jeśli chodzi o świat, to oczywiście musimy porozmawiać sobie o mapie. I tutaj już jest trochę inaczej niż pierwotnie zakładałem, bo na samym starcie myślałem sobie, że Tainted Grail wygrywa tą walkę bez problemu, ale im dłużej gram w tą grę, tym więcej widzę niedociągnięć. Te kolejne mapy może i robią wrażenie, ale nie robią na mnie takiego wrażenia jak niektóre miejsca w Skyrimie czy Elder Scrollsach ogółem. I też kwestia jest tego typu, że mamy tutaj trzy mapy de facto, a w Skyrimie jedną. Oczywiście nie liczę D L C. Więc moim zdaniem w tym aspekcie wygrywa Skyrim. Skyrim daje nam bardzo dużą swobodę otwartego świata, co warto zaznaczyć. Skyrim pod względem ekranów ładowania wypada dużo gorzej niż Tainted Grail, bo Tainted Grail ma bardzo szybkie ekrany ładowania i praktycznie często nie czujemy, że coś się ładuje, chyba że gracie na Steam Decku, jak ja często, trwa to dużo dłużej, niestety, i to jest przykre i bolące. Natomiast jeśli chodzi o Skyrima, no to faktycznie jest bardzo duży świat i można w nim chodzić bardzo, bardzo, bardzo długo. Jeśli nie lubicie szybkiej podróży, to ten świat da wam naprawdę taką, takie wrażenie, że on się nie kończy, że on jest bardzo długi. Co prawda już go znam praktycznie na pamięć, ale tak, świat Skyrima jest bardzo duży, więc w porównaniu do Tainted Graila to są duże mapy, ale mimo wszystko są one bardziej dla mnie porównywalne do Dragon Age'a Inkwizycji, a w obu tych grach, w Dragon Age'u i w Tainted, w Tainted Grailu, czułem, że się kończy ta mapa w pewnym momencie i niestety to mi nie dawało takiej frajdy jak Skyrim, więc tutaj punkcik dla Skyrima.
Jeśli chodzi o walkę, to jest bardzo ciekawy aspekt, bo to są trochę dwie różne gry faktycznie, mimo że z opisu wynika, że one są identyczne, ale fakt faktem Tainted Grail jest dużo trudniejszą grą niż Skyrim i to widać już na pierwszy rzut oka, niezależnie od tego, jaki sobie poziom trudności wybierzecie. Oczywiście, że te łatwiejsze są łatwe, ten najłatwiejszy jest zdecydowanie dużo łatwiejszy, ale ten taki drugi i normalny, to porównując to do normalnego w Skyrimie, to tutaj totalnie nie ma podejścia, to znaczy Skyrim ma bardzo casualowy poziom trudności w porównaniu do normalnego w Tainted Grailu. W Tainted Grailu często będziecie ginąć, po prostu będziecie ginąć i poniekąd będzie to wam sprawiać frajdę, trochę jak w Souls-like'ach, bo będziecie po prostu uczyć się tych przeciwników. I tak jest właśnie też w Tainted Grailu, że przygotowujecie się trochę bardziej do tej walki, że musicie przygotować się, że wielu z przeciwników, których spotykacie randomowo, jest trudnych. I też sama walka w sobie w Tainted Grailu, ona jest e, zupełnie inna niż w Skyrimie. W Skyrimie po prostu jest to machanie i rzucanie czarami na zmianę, często i healowanie się. W większości tak wygląda walka i to jest takie machasz waść jak cepem. Natomiast w Tainted Grailu faktycznie dużo bardziej liczy się precyzja, musicie patrzeć na tą kondycję, e, musicie patrzeć, jakich używacie broni, bo broń dwuręczna jest faktycznie bardzo masywna i no nie jest to takie proste, żeby ją obsługiwać. Natomiast strzelanie z łuku zużywa bardzo dużo kondycji na samym starcie. W obu tych grach są umiejętności specjalne. W Skyrimie jest to krzyk, a w Tainted Grailu mamy też takie umiejętności typu zwalnianie, spowalnianie sobie czasu, więc pod tym względem jest na równi. Natomiast no, jak sami widzicie z mojego opisu, walka w Tainted Grailu jest dużo bardziej zaawansowana, mimo że wciąż bym powiedział, że nie jest jakaś bardzo skomplikowana. Ona jest wciąż dość prosta w stosunku do wielu innych gier R P G. Natomiast w Skyrimie jest ona po prostu płytka, więc tutaj bez problemu punkt dla Tainted Graila. Ale jak już jesteśmy przy walce, to walki nierozłącznym elementem są animacje i zachowania N P C-ów. I tutaj się na chwilę zatrzymajmy, chciałbym z tego zrobić osobny segment, bo animacje w Skyrimie nigdy nie były super, to też jest część rzeczy, która oczywiście zawsze jest modowana. Natomiast ci N P C mimo wszystko chodzą po mieście, zachowują się w jakiś sposób naturalnie, podążają za tobą. Jest to oczywiście drewniane, jest to już przestarzałe, ale jest. Natomiast w Tainted Grailu zachowania N P C-ów są gorsze niż w Skyrimie i to jest yy, widoczne pod wieloma względami. Rutyny tak zwane, tak? Czyli chodzenie sobie po mieście, wykonywanie jakichś stałych czynności w Tainted Grailu jest potwornie uproszczone. To jest zazwyczaj jakieś chodzenie w tej z powrotem albo wykuwanie jakiegoś miecza. W większości tak to wygląda. W Skyrimie rutyny są dużo bardziej zaawansowane, mimo że są drewniane i przestarzałe i, i wciąż nie jest to zaawansowany system, dużo bardziej zaawansowany jest już po zmodowaniu tej gry. Natomiast faktycznie N P C zachowują się gorzej w Tainted Grailu i tutaj punkt dla Skyrima.
Pozwoliłem sobie wyznaczyć osobny element, za który przyznam punkty, i to są ruchy twarzy postaci, ogółem odwzorowanie postaci. W obu tych grach wygląda to drewnianie i przestarzale. Żadna z tych gier nie jest w stanie zrobić realistycznie albo chociaż fantasy dobrze wyglądającego no, wyglądu postaci, twarzy postaci, która będzie dla mnie przekonywująca, i to mówię o graniu na ultra oczywiście. No niestety w obu tych grach wygląda to dość mizernie. Natomiast jeśli graliście w Skyrima, to mimo wszystko moim zdaniem te twarze postaci zachowują się mimo wszystko legit. W Tainted Grailu one czasem zachowują się tak, jakby ktoś ich nie zanimował, albo zanimował je w totalnie zły sposób niż przewidział to voice actor, albo reżyser pokazujący voice actorowi, co ma powiedzieć. Więc tu zdecydowanie jest punkt dla Skyrima, bo twarze postaci w Tainted Grailu one się dziwnie, dziwnie zachowują, szczególnie jak się śmieją. Twarz się nawet nie uśmiecha często, także to wygląda po prostu źle i za to jest zdecydowanie punkt dla Skyrima. Wiem, że może to być trochę naciągane dla was, że animacje już były, ale uważam, że za to zdecydowanie trzeba podnieść trochę punktację Skyrimowi, że Tainted Grail mocno tutaj zalatuje drewnem. Jeśli chodzi o grafikę, to tutaj mam ciekawą perspektywę, bo mam perspektywę trzech różnych sprzętów. Z jednej strony Steam Deck. Na Steam Decku wszystko jest na najniższych ustawieniach, da się w to grać, ale trochę mi to <laughs> przypomina Morrowinda czasami. No i bardziej Obliviona, o, tego oryginalnego, nie zremasterowanego, więc no nie jest dobrze, ale da się w to grać, nie ma przycięć za bardzo, więc da się grać na Steam Decku po prostu na najniższych ustawieniach. Jeśli chodzi o pecety, to grałem na dwóch różnych sprzętach. Na moim prywatnym laptopie, no to mam R T X trzy tysiące sześćdziesiąt i trzydzieści dwa giga ramu. I tutaj po update'ach było naprawdę super. Naprawdę nie musiałem się za bardzo przejmować. Było po prostu git. Oczywiście po update'ach. Przed update'ami było ciężej, było więcej chrupania, ale teraz jest naprawdę dobrze. Natomiast mam też perspektywę innego sprzętu i w tym momencie muszę przejść do partnera dzisiejszego materiału. Dziękujemy bardzo firmie Intel za wsparcie nas swoimi procesorami, dzięki czemu możemy grać w najnowsze produkcje takie jak Tainted Grail, nie przejmując się crashami czy lagami. Intel aktualnie promuje przede wszystkim swoją technologię komputerów wspieranych przez sztuczną inteligencję, które mogą między innymi mocno zautomatyzować waszą pracę przez wykonywanie czynności, które zwykle robicie sami za was. A na przykład może to być segregacja maili czy umawianie spotkań. Ale opcji jest oczywiście wiele więcej. Dziękujemy raz jeszcze i wracamy do materiału. Jeśli chodzi więc o grafikę i optymalizację, to powiedziałbym, że Tainted Grail wypada naprawdę dobrze teraz. Natomiast jeśli chodzi o e, detale, to tak jak wspominałem, no w obu grach, w, i w Skyrimie, i w Tainted Grailu wypada to różnie.
W Tainted Grailu często pojawia się to drewno, ale w Skyrimie również. Natomiast muszę tutaj tak czy siak dać punkcik Tainted Grailowi i to myślę, że w dużej mierze dlatego, że jest po prostu młodszy. Gdyby Skyrim wyszedł dzisiaj, to myślę, że wtedy Skyrim by dostał punkt. Natomiast nie wiadomo, co by Bethesda wymyśliła, czy wyszłoby to faktycznie lepiej, bo na przykład moim zdaniem Tainted Grail wygląda lepiej niż Oblivion Remastered. W związku z tym myślę, że bez problemu ten punkcik należy właśnie do polskiej gry. Teraz jeden z bardzo ważnych aspektów dla mnie. Jeśli chodzi o Skyrima, to bardzo ważnym elementem jest właśnie ten świat, jeśli chodzi o side questy. Bo side questy w Skyrimie są bardzo, dla mnie przynajmniej, wciągające. One powodują często, że wchodzę w ten świat i w nim odpływam, czuję się, jakbym był jego częścią. Więc bardzo, bardzo uważam sidequesty i za sidequesty uważam też na przykład właśnie wojnę, bo te sidequesty w Skyrimie potrafią być bardzo rozbudowane, bardzo duże. I myślę, że pod tym względem niestety Tainted Grail wypada gorzej. Co nie oznacza, że źle, bo Tainted Grail ma również świetne sidequesty. Bardzo świetne pod tym względem właśnie, że mamy te konsekwencje, te decyzje, które musimy podejmować, ale w Tainted Grailu nie udało mi się jeszcze uświadczyć takiego momentu jak Mroczne Bractwo, jak Gildia Złodziei, jak Towarzysze, jak College w Mroźnej Twierdzy. Tak się to nazywało? Mroźna Twierdza? Wiecie, o co chodzi. Nie spotkałem czegoś takiego w Tainted Grailu. Oczywiście są frakcje, z którymi możemy współpracować, ale dla mnie to nie jest ten sam poziom co w Skyrimie i za to punkt należy się Skyrimowi, że te side questy są często bardzo rozbudowane i mają różne kolejne ścieżki swoje, kolejne e, zadania, które możemy rozwiązywać, czując na przykład właśnie się jako część jakiejś frakcji. Jest bardzo dużo elementów, w których obie gry otrzymały ode mnie remis i jednym z takich elementów jest klimacik, tak bym to nazwał, bo i legendy arturiańskie, i właśnie świat nordycki Skyrima, fantasy, one oba budują świetny klimat, więc za takie rzeczy, no nie będę wam tutaj pokazywał, ile tych rzeczy miał remis, ale było ich sporo i jedną z nich właśnie był ten klimat. Mogę też wymienić między innymi voice acting, jest tego więcej, natomiast skoro nie dostają tutaj punktów, to po prostu postanowiłem to pominąć. I teraz ostatni element, który myślę, że może spowodować, że wiele osób mnie znielubi, powiedzmy, ale uważam, że Skyrim musi dostać decydujący głos, który spowoduje, że niestety wygra w tej rywalizacji i to będzie kontrowersyjne, ale uważam, że mody są tym, co powoduje, że Skyrim wygrywa. Ze Skyrima możemy zbudować absolutnie wszystko, co chcemy. Od najbardziej memicznej gry, jaką sobie wyobrazimy, po po prostu bardzo dobrego er pe gie. I to grałem już w naprawdę przeróżnych, nazwijmy to, iteracjach Skyrima, które można grać w trzeciej osobie, w których są totalnie nowe questy, w których odwiedzamy totalnie nowe światy. Mało tego, z niektórych modów do Skyrima powstały osobne gry, bo są po prostu tak dobre.
W związku z tym uważam, że dlatego Skyrim ma ten decydujący dodatkowy punkt, który powoduje, że niestety dla fanów Tainted Graila jest lepszy od tego Tainted Graila, przynajmniej w tym moim zestawieniu. Ale ta walka jest naprawdę bardzo zbliżona i uważam, że to jest wielka bitka, to jest takie zestawienie, które tutaj robimy. Skyrim tą wielką bitkę u mnie wygrał. Natomiast nie do końca uważam, że to oznacza, że jedna gra jest lepsza od drugiej. One są inne, dlatego nie do końca zgadzam się ze stwierdzeniem, że Tainted Grail to polski Skyrim. Tainted Grail to Tainted Grail, a Skyrim to Skyrim. Jeśli chodzi o to, dlaczego tak uważam, to przede wszystkim Tainted Grail jest grą mroczną, brutalną. Oczywiście nie jest to stopień porównywalny do wielu horrorów, ale sama sekwencja intro, która pojawia się, gdy wybudza się król Artur, do tej pory mam ciarki na rękach, jak sobie to przypominam. To jest jedna z najlepszych scen intro, jakie widziałem od dawna. Ze świetnym soundtrackiem, szczególnie z tym gościem z brzydkimi zębami. Jezu, jakie to jest dobre! Boże, Polacy, zrobiliście świetną robotę i w żadnej scenie w Skyrimie nie było czegoś tak dobrego. Także to wyszło naprawdę wspaniale. Za to też mógłbym dać dodatkowy punkt, ale mimo wszystko i tak Skyrim wygrał, wygrał tą rywalizację u mnie. Po prostu, tak jak wspomniałem, to jest zupełnie inna gra od Skyrima, który jest po prostu grą... Niektórzy nazywają to grą dla dzieci. Ja bym po prostu powiedział, że Skyrim dużo bardziej jest wybaczający. Skyrim jest fantasy na luzie. To jest gra, w której dużo częściej będziemy się śmiać i uśmiechać. W której po prostu siądziemy i się zrelaksujemy, mimo że jest tam walka, ale będziemy to robić na chillu. Natomiast w Tainted Grailu stres i napięcie są czymś, do czego lepiej się przyzwyczaić i myślę, że to jest okej. I myślę, że to jest po prostu gra dla innego typu odbiorcy. Obie te gry mi się bardzo podobają. Natomiast Tainted Grail musi na pewno jeszcze parę rzeczy poprawić, ale Skyrim też musiał wiele rzeczy poprawić na premierę, więc to jest absolutnie normalne. No i oczywiście jeszcze muszę dodać, że Skyrim dużo bardziej stawia nacisk na tą rozrywkę, na to eksplorowanie świata. W Tainted Grailu również eksploracja świata jest bardzo ważna. To jest to słynne Todda Howarda stwierdzenie, że widzisz tą górę, możesz na nią wejść. Dokładnie tak samo jest w Tainted Grailu i to jest wspaniałe, natomiast w Tainted Grailu dużo większe nastawienie niż na eksplorację jest na decyzję, na moralność i to myślę, że bardziej przypadnie do gustu fanom Wiedźmina niż Elder Scrollsów. I to chyba tyle. Mam nadzieję, że podobał wam się ten materiał. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o formacie Wielkich Bitek i czy widzicie jakieś inne gry, które mogłyby się pojawić w tym zestawieniu. Mi pierwsze, co przyszło do głowy, to oczywiście Japanese Drift Master kontra Need for Speed Underground dwa.
Czy to zrobimy? Zobaczymy. Może jakaś inna gra mi się napatoczy, która by się idealnie nadawała do tej serii. No i oczywiście dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o Tainted Grailu i czy faktycznie jest on lepszy czy gorszy od Skyrima. Ja nie mam takiej jednoznacznej decyzji, ale mimo wszystko Skyrim wygrał w Wielkiej Bitce. Także dzięki za uwagę, się nie żegnamy. Do zobaczenia niebawem.